Kochani, e, dzisiaj prima aprilis, ale opowieść e, nie będzie, nie będzie zmyślona, <laughs> więc e, znów koncert życzeń. Tych waszych pomysłów na tematy jest bardzo dużo, e, różnych, ponieważ istotnie od dwóch dni szaleje w sieci pewien, pewna informacja i ona jest mocno nieścisła, a dotyczy COVID dziewiętnaście, więc ja tutaj jako siły szybkiego reagowania muszę zafunkcjonować. Informacja jest taka, że hura, hura, dlatego nie chorujemy na COVID, że byliśmy w dzieciństwie wszyscy szczepieni przeciwko gruźlicy, a ludzie na zachodzie nie byli, bo już od dawna nie stosują tej szczepionki, dlatego u nich gorzej, u nas lepiej. Jak zwykle u nas od jaja, więc od razu z góry Wam powiem, że ta informacja jest błędna, natomiast dojdziemy sobie pomalutku do tego, ok? Pokażę Wam trochę slajdów, które pokazywałam Wam wczoraj, więc jak ktoś, dla kogoś dzisiaj jest za szybko ten początek, to musi wrócić do wczorajszej opowieści. Będzie mu łatwiej. Film wisi także na YouTubie, więc jest kanał naukowo na YouTubie, tam jest łatwiej wszystko znaleźć i ma lepszy dźwięk. <clears throat> Proszę bardzo. To pokazywaliśmy wczoraj. Odpo- odporność nasza ma dwa podstawowe e, pod, e, filary. O, ładne słowo. E, może być wrodzona i może być nabyta. I teraz przy okazji tej wrodzonej mówiliśmy, że to właściwie każdy ma takie mechanizmy i że one są niespecyficzne co do drobnoustroju. I to jest bardzo istotne w tej chwili. Niespecyficzne co do drobnoustroju. To znaczy, yy, tak, zawsze się ten mechanizm praktycznie zawsze się otworzy, niezależnie co do nas wejdzie. Wirus, bakteria, grzyb patogenny, pasożyt, tu reakcja będzie. I ona jest dość szybka. Natomiast odporność nabyta wykształca się w kontakcie z tym, z tym czymś, co nas zaatakowało. Jest na bardzo różnych mechanizmach oparta, myśmy wczoraj sobie dużo rozmawiali o przeciwciałach i że ona ostatecznie ma szansę, i to sporą, doprowadzić do tak zwanej pamięci immunologicznej. To będzie nam dzisiaj potrzebne, bo tak działają szczepionki. W szczepionkach nie spotykamy się z czymś niebezpiecznym. Spotykamy się z czymś bezpiecznym, co przypomina niebezpieczne. Tak? Spotykamy się jakby z rękawicą tego rycerza, z którym będziemy walczyć i reagujemy na nią. I potem jak pojawi się sam rycerz, to już ostrzeżony, uzbrojony. Tak?
Tak to działa. I teraz w tym slajdzie wczorajszym nie interesuje nas góra, tylko interesuje nas dół. Tłumaczyłam, że najpierw pojawia się ten drobnoustrój chorobotwórczy, w tym wypadku nasz koronawirus, ale to jest tu nieistotne. Tak? No i jego się robi coraz więcej w organizmie. Jak jego robi coraz więcej, to tutaj już działają te mechanizmy wrodzone, natomiast te mechanizmy, te mechanizmy nabyte, one się dopiero pojawiają i potem ich aktywność, specyficzność wzrasta z czasem. I to nie jest tak, że to się wszystko dzieje w przeciągu godzin. To się wszystko dzieje w przeciągu godzin, jeśli chodzi o to, że nacięliśmy palec. No i musi być jakaś reakcja, tak? Przynajmniej koagulacja, przynajmniej jakiś dopełniacz się tam uaktywni, zwłaszcza że jest częściowo tym samym, co czynniki koagulacyjne. No i tam przynajmniej zabezpieczymy tą ranę naturalnie sami, tak? No jak będzie bardzo duża, to musimy jeszcze coś innego zrobić, ale jak będzie bardzo mała, to właściwie nic nie robimy, tak? I sama się goi. I żadne drobnoustroje jej nie infekują. Tak. I teraz ten slajd z wczoraj jest nam potrzebny, żebyśmy go dobrze zrozumieli. Pamiętacie? Tutaj jest wirus, ale to jest nieistotne, może być cokolwiek. Ja ci za moment powiem, co to może być też. No i tutaj mamy tego naszego makrofaga, czy inną komórkę żerną, tak? Komórkę dendrytyczną. Nieistotne, są trudne nazwy, ale istotne jest to, że taka komórka po prostu jak odkurzacz, no, pochłania w siebie wszystko, potem to rozprawia, z tego żyje. To jest biała krwinka na ogół i określonego typu i, i ona po prostu potem jest w stanie wystawić bardzo adekwatnie w swoim białku prezentującym specjalnym powierzchniowym to, co zeżarła, już pocięte na kawałki takie stosowne. Tak? Te makrofagi są dla nas bardzo ważne, ale istnieją drobnoustroje chorobotwórcze i dzisiaj sobie o takim powiemy, bo będzie nam przy okazji tej właśnie opowieści bardzo potrzebne, które żyją w tych makrofagach. W sensie właśnie te makrofagi lubią atakować i w nich siedzieć. To są drobnoustroje wewnątrzkomórkowe. Jest bardzo dużo takich drobnoustrojów chorobotwórczych, które są wewnątrzkomórkowe i mykobakterie, czyli prątki, prątek gruźlicy, prątek trądu, prątek, prątek krowi, one wszystkie są wewnątrzkomórkowe. Chlamydie są wewnątrzkomórkowe. To bardzo wiele utrudnia nam, ludziom, jeśli chodzi o zwalczanie, ponieważ jest na przykład bardzo trudno dotrzeć z jakimikolwiek antybiotykami, no bo ten antybiotyk nie tylko musi dotrzeć do krwi, ale jeszcze musi przekroczyć barierę tej komórki i wejść do środka, tak? Żeby... I potem przekroczyć jeszcze barierę osłon tej, tej bakterii, tego drobnoustroju. Więc to, to ma różne konsekwencje. To ma różne konsekwencje, ale jedną z tych konsekwencji jest też to, że te komórki są szczególnie uwrażliwione na istnienie takich drobnoustrojów.
No bo funkcjonują w walce z nimi, a ponieważ są bardzo ewolucyjnie stare, to są jedne z najstarszych ewolucyjnie komórek. Do czego to jest podobne? Do ameby. No, pełzakowe komórki takie. To jest bardzo ewolucyjnie stary pomysł natury na życie. Więc one już walczą z takimi drobinkami zakaźnymi od lat, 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 lat wielu. Tak. Więc się nauczyły różne rzeczy robić. Między innymi być bardzo uwrażliwionymi na takie drobnoustroje, które bardzo by chciały wejść do ich wnętrza. No i jednym z nich jest, jak wspominałam, prątek gruźlicy. To jest bakteria odkryta przez Roberta Kocha w tysiąc osiemset dowolnie osiemdziesiątych latach. Data to jest nieistotna, ale to jest jedna z pierwszych mikrobiologicznych odkryć w ogóle. Jedna z pierwszych bakterii, dla której pokazano, wypełniono tak zwane postulaty Kocha, jak o tym kiedyś opowiem, ale jakby wykazano, że to bakteria wywołuje chorobę. Gruźlica w dziewiętnastym wieku to była choroba epidemiczna. I uwierzcie mi, nie tylko roznosiła się jak dzisiaj ten koronawirus, zabijała chętniej niż on i naprawdę była powszechna. Ludzie naprawdę umierali i gruźlica potrafi być w różnych organach, nie musi być wyłącznie w płucach, więc naprawdę umierali w strasznych stanach. No i teraz tak, tutaj macie pięknie napisane, że istnieje bliski kuzyn Mycobacterium tuberculosis, prątka gruźlicy, która nazywa Mycobacterium bovis. Tak? I teraz dwóch panów, dwóch Francuzów, sto lat temu, ponad, bo potem niemalże sto lat temu już szczepionkę powszechnie zastosowano po raz pierwszy, ale dwieście trzydzieści jeden razy przepasażowali tę bakterię, bo ona daje się hodować na płytkach. Jest wewnątrzkomórkowa, ale daje się hodować na płytkach. Prątka trądu się tak nie da hodować. O nim też kiedyś opowiem, jest przeciekawą bakterią. Ale dwieście trzydzieści jeden przez podłoże z żółcią. dwieście trzydzieści jeden razy, czyli tak, kolonia, nowe podłoże, wyrosło, długo rośnie, kolonia, nowe podłoże i tak. I on już zapomniał, kim jest ten prątek krowi bardzo. Także już nie był w stanie ludzi z normalnym układem odporności, pamiętacie jak nazywają się, immunokompetentni, zaatakować. Dlaczego podłoże z żółcią? Żółć jest po coś w naszym organizmie, także ona emulguje tłuszcze. A z czego są osłonki różnych bakterii albo takich właśnie wirusów, jak nas atakują? Są tłuszczowo-białkowe i to bardzo osłabia bakterie. Są bakterie, które potrafią, na przykład moje ukochane enterokoki, sobie, enterokoki sobie radzić z podłożem z żółcią, ale mykobakterium sobie dobrze nie radzi. I to je osłabia. I to się nazywa atenuacja, osłabienie. Uzyskujemy osłabione Mycobacterium bovis.
I to osławione Mycobacterium bovis nazywa się dzisiaj szczepionka B C G, czyli od Bacillus, i tutaj macie nazwiska tych, tych panów, Calmette, Guérin. I to są panowie dwaj Francuzi, którzy opracowali tą szczepionkę i uratowali no już miliardy istnień ludzkich, jak sądzę, od czasu, kiedy ją opracowali. Miliardy istnień ludzkich. Dzisiaj gruźlica pochłania życie kilku milionów ludzi na świecie. To jest i tak za dużo, ale to naprawdę jest niewiele w porównaniu z tym, co było kiedyś. To jest w krajach trzeciego świata, gdzie bo ta szczepionka jest niedostępna, albo nie ma możliwości leczenia, albo akurat w danym przypadku jest nieskuteczna, bo ona nie zawsze jest skuteczna. Dzisiaj w naszym świecie, my już jesteśmy w pierwszym świecie, ale nadal szczepimy dzieci szczepionką B C G i słusznie robimy. Ja swoje dziecko też zaszczepiłam. Chodzi o to, żeby malutkie dziecko, które jeszcze nie ma w ogóle odporności nabytej na różne rzeczy, w zetknięciu z gruźlicą osoby dorosłej najczęściej, czy jakiejś osoby towarzyszącej, nie zachorowało na bardzo groźną i zawsze śmiertelną praktycznie gruźlicę mózgu. Bo gruźlica płuc rozwija się długo i tak dalej i u normalnych ludzi immunokompetentnych do tej gruźlicy mózgu raczej nie dochodzi. Natomiast u małego dziecka tak. I dlatego szczepimy małe dzieci, żeby uniknąć tej strasznej choroby. Ja znam osobiście lekarkę, która widziała taki przypadek w Rumunii i uwierzcie mi, nie chcielibyście tego oglądać. Um, no i teraz tak, podajemy tą szczepionkę my, bo ten jeszcze bardziej pierwszy świat na zachód już nie, albo wybranym osobom, albo tym, które chcą zaszczepić swoje dzieci. Na przykład tak jest we Francji. Trzeba iść do specjalnego ośrodka zdrowia i szczepić. Szpitale nie mają nawet tej szczepionki. Ona nie jest produkowana we Francji. Jest produkowana w Polsce między innymi. No więc ona u nas jest obowiązkowa. I zresztą w kilku ościennych krajach. Tak? Między innymi dlatego, że gruźlica na wschód od naszej granicy jest nadal chorobą poważną i że gruźlica w ostatnich kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu, dwudziestu, trzydziestu latach zrobiła się znowu chorobą groźną, ponieważ prątek się uodpornił na leczenie. Tak? Więc e, istnieją problemy z tym. No i teraz dochodzimy do tego, że ta szczepionka w ogóle jest interesująca, bo ona jest stosowana nie tylko po to, żeby podać dziecku i żeby ono w zetknięciu z osobą chorą na gruźlicę nie zapadło na tą gruźlicę mózgu, dość gwałtowną, burzliwą i śmiertelną. Podawana jest również ludziom w obszarach, gdzie jeszcze występuje trąd, a przypominam, że trąd występował na całym terenie całej kuli ziemskiej jeszcze nie tak dawno. To jest choroba, tak zwana choroba Hansena. Wiecie, z jakiej narodowości jest Hansen? Hansen był Norwegiem. I ostatnie leprozoria na naszym kontynencie zniknęły w Norwegii. Najpóźniej. Na północy. To nie jest choroba tropikalna.
Też kiedyś o tym opowiem. Naprawdę trąd jest przeciekawym, nadal ważnym problemem medycznym. <clears throat> Są enklawy, gdzie nadal występuje. Ale jest też stosowana szczepionka B C G w immunoterapiach nowotworów. Tutaj chodzi o mobilizację układu odporności. Zauważono, że ona naprawdę mobilizuje, więc jak ją podać chorym na raka pęcherza moczowego, do owego pęcherza, to tam się pojawiają, pojawiają takie mechanizmy odporności, się uaktywniają i tego nowotworu obkurczają mocno. Czy organizm jakby zauważa, że nowotwór jest. Ja powieszę dzisiaj wieczorem tekst o leczeniu nowotworu, żebyście zobaczyli, że te immunologiczne mechanizmy są bardzo istotne. Że my chorujemy na nowotwory, dlatego że nasz system odporności się jakby przyzwyczaja do ich wzrostu i przestaje je traktować jako coś groźnego. Więc pobudzenie, powiedzenie, uuu, obudź się, stróżu nasz, i tutaj rób swoje, jest bardzo dobre i ta szczepionka świetnie to robi. Ona też pobudza produkcję takiego, takiego immunomodulatora, który nazywa się Tumor Necrosis Factor Alpha, T N F alpha. On jest bardzo potrzebny i on potrafi osłabiać takie białe krwinki w nas, które atakowałyby chętnie nasz własny organizm. Więc eksperymentalnie ta szczepionka była wykorzystywana w takich badaniach nad możliwością leczenia cukrzycy typu pierwszego. Ja kiedyś o cukrzycy typu pierwszego też opowiem. Tam nasze własne komórki atakują komórki odporności, atakują komórki wysepek trzustkowych i człowiek przestaje produkować insulinę. I, i B C G w eksperymentach przynajmniej pozwalała zahamować ten proces na myszach. Więc szczepionka owa ma, powiedziałabym, ciekawe właściwości. Poza tym, że chroni przed gruźlicą w, w sporym stopniu. I że przyczyniła się do powszechne szczepienie i, i, i powszechna eradykacja gruźlicy w, w Polsce powojennej i w wielu krajach ościennych, to, to, to była między innymi zasługa tej szczepionki oraz, oraz zaistnienia prewentoriów i przymusowej, przymusowego leczenia gruźlicy w tamtych czasach. No i teraz tak. W latach już dwa tysiące z haczykiem dwoje ludzi, duńskich lekarzy, naukowców, pan Peter Aaby i pani Christine Benn, byli w kraju afrykańskim, który się nazywa Gwinea-Bissau. Można znaleźć na mapie, gdzie to jest. No i oni stwierdzili, że jak podają dzieciom to B C G, to przez co najmniej rok, a kto ma małe dziecko albo miał, to wie, że pierwszy rok życia dziecka to jest po prostu bardzo często od choroby do choroby i to zakaźnej. Więc wtedy szczepimy, bo wtedy te dzieci są po prostu narażone na wszystko. Jak się poda to B C G, to w ogóle u tych dzieci, które dostały B C G, w przeciwieństwie do tych dzieci, które nie dostały B C G, jest trzydzieści procent tych chorób zakaźnych różnych mniej. No ale z Afryka dzika, tak? Więc to są takie badania naprawdę terenowe i oni tam się Trudno dochować takiego rygoru badań, więc potem te ich wyniki zostały mocno skrytykowane ze względu na to, że właśnie o tak, grupy nierandomizowane i w ogóle, no bo po prostu jedni ludzie nie szczepili swoich dzieci, jedni szczepili i nikt monetą nie rzucał, tak, czy ja tłumaczyłam, co to są badania randomizowane chyba z trzy odcinki temu, więc tam możecie sobie wrócić, jak to się robi, żeby było doskonale. No i teraz z tych badań, z tych badań sprzed y, y, tych kilku dobrych lat, y, potem one były jeszcze przez W H O prowadzone, tam te wyniki były słabsze, potem jeszcze ktoś je prowadził, wyniki były trochę mocniejsze, no kręcimy się w okolicy tych trzydziestu procent w każdym razie. I jest taki pan w Holandii, naukowiec, wielki immunolog, Michał Neta, Nete. I ten pan immunolog zrobił takie badania już w dwa tysiące osiemnastym roku, że jak podać eksperymentalnie to B C G, ono zresztą już ma taką nowszą formułę, która jeszcze nie jest zarejestrowana w szczepieniu gruźlicy, więc szczepionka ma ponad sto lat, ale nadal jest jara i nadal się nad nią pracuje, żeby była jeszcze lepsza. On zrobił takie badanie dwa lata temu, gdzie przed osłabionym wirusem żółtej febry ta szczepionka B C G, pamiętacie, wirus żółtej febry to są flawowirusy, one są dość podobne, to jest wirus R N A i tak dalej, są dość podobne do tych naszych koronawirusów, one są w relacji jakiejś tam ewolucyjnej. Że, że ta szczepionka B C G potrafi eksperymentalnie um, zadziałać tak, że ten osłabiony wirus żółtej febry bo właściwie jest przybijany gwoździem do ziemi, nic nie może. Czyli jakby układ immunologiczny dostaje kopa. I teraz on postawił taką hipotezę w tej pracy, bardzo ciekawą, że pamięć immunologiczna, pamiętacie, szczepionka spowoduje, albo przebycie zakażenia, że zostają te komórki limfocyty B pamięci immunologicznej. I w związku z tym, e, jeśli pojawi się na nowo kontakt z tym samym drobnoustrojem, do którego dotyczyła szczepionka, to, te, to ten limfocyt pamięci od razu złapie, on już pamięta, złapie ten, ten antygen tego drobnoustroju chorobotwórczego, szybko się namnoży, szybko stanie się komórką plazmatyczną i tych przeciwciał będzie szybko więcej. Czyli ta, ta sytuacja, tu te przeciwciała się niemal tu zaraz od razu, pyk i do góry. Ten wykres się zmieni ze względu na szczepionkę. No to on teraz powiedział, że spróbujemy, czy to będzie działać na SARS. I teraz tu jest ten pies pochowany między tym, co mówi yy, yy, łańcuszek internetowy, a tym, co jest faktycznie.
Tak jak stwierdzili ci duńscy lekarze, tą szczepionkę by trzeba było podać. To, że ktoś był szczepiony trzydzieści, sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt lat temu, przecież ci wszyscy Włosi, którzy teraz cierpią i umierają, starsi ludzie, oni byli szczepieni na gruźlicę. Chodzi o to, żeby podać tą szczepionkę i liczyć na to człowiekowi niezakażonemu, tak? Niezakażonemu jeszcze C O V, albo w jakimś bardzo wczesnym stadium, podać tą szczepionkę i zobaczyć, czy ona by tak zmobilizowała układ odporności w sposób zdrowy, niegroźny, że ten człowiek by lżej przeszedł tą chorobę. Ona nie zabezpieczy przed wystąpieniem zakażenia, jak sądzę. To nie o to chodzi. Więc ten pan Michał Nette, on zaproponował taką koncepcję bardzo nową w immunologii. To jest poważny przełom, jeśli to będzie prawdą, że ten układ wrodzony odporności, te nasze makrofagi i tak dalej, one też mają jakąś pamięć immunologiczną. Ona nie jest tak długa, jak ta pamięć yy, yy, nabyta, tej, tego, tego skrzydła nabytego, ale też jest. Innymi słowy, teraz by trzeba było poszczepić masowo ludzi szczepionką B C G i popatrzeć, czy to nam ograniczy yy, kliniczny problem z COVID dziewiętnaście. Nie tyle nawet rozprzestrzenianie się zakażenia, co kliniczny problem. A kliniczny problem jest poważny, tak? Jestem w Alzacji, on jest poważny. Po prostu szpitale już nie funkcjonują. Nie tylko tak, jak powinny. W ogóle są zapchane, załadowane i, i tyle. Yy, także uważajcie, jak czytacie. Tam jest taka mapa wrysowana i my nie chorujemy. Nie, nie. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że szczepionki mogą pomagać. I ta szczepionka, poza tym, co robi świetnie od stu lat, ewentualnie robi dobrze również różne rzeczy, których do tej pory nie dostrzegano. I teraz jego doświadczenie polega na tym, że on to będzie pracownikom medycznym. Zarekrutował tysiąc ludzi. Oni chcą. Problem z B C G i, i placebo polega tylko na tym, że jak podać ludziom placebo, no to im ten bąbel nie wyrośnie, który zawsze rośnie po B C G. Tym większy, im, im bardziej pamiętamy w sposób nabyty, że mieliśmy to szczepienie albo mieliśmy kontakt z gruźlicą. Ta, taka odpowiedź poważna. To jest też próba, która pozwala stwierdzić, czy mamy gruźlicę. Więc, więc B C G, kochani, tak to jest. Badanie będzie przeprowadzone, bardzo proste. Zobaczymy, jakie będą wyniki. Za kilka miesięcy się dowiemy. Dziękuję.